Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj jest czwartek, czyli już prawie końcówka tygodnia, ciężkiego tygodnia z, ze zbieraniem wszystkich wpisów. Mm, także ja sobie zasłużyłam na imprezę, więc wychodzę na imprezę i chciałam Wam na szybko pokazać mój e, strój dnia. Jest całkiem skromny, ale poprzez dodatki e, jest przerobiony taki, żeby był bardziej na bogato. E, makijaż dość prosty, e, jest tu turkus, który nawiązuje do spódnicy i kreska eyelinerem i ust, na ustach błyszczyk. E, na palcach mam ten pierścionek, który już mogłyście zobaczyć z H and M-u. E, dalej mam naszyjnik z H and M-u również, który jest taką kolią, kołnierzem. Na górze mam czarny, zwykły top, który troszeczkę rzeźbi talię. Na dole mam taką morską spódniczkę z H and M-u z działu Basic, którą bardzo lubię. Lubię w ogóle rzeczy z tego działu, bo są bardzo proste, bardzo tanie, a bardzo fajnie je można zestawić w różnych kompozycjach. I na dole mam zwykłe czarne kryjące rajstopy i najzwyklejsze w świecie czarne baleriny. Teraz się obrócę. Do tego zabieram swoją miętową torebkę z Primarka i pewnie jeszcze na wierzch jakiś czarny sweterek, bo pewnie będzie już chłodno, bo ta pogoda jest taka przewrotna. E, także tak to się wszystko prezentuje. Widać mnie to? Pozdrawiam Was serdecznie i życzę miłego weekendu.